Witaj. Dziś opowiem Ci, jak wygląda system edukacji. Tak więc widzisz, człowiek gdzieś tam rzeczywiście chodzi do szkoły, zdobywa jakiś zawód, ewentualnie jakieś studia, żeby zdobyć lepiej płatną pracę. Tak naprawdę szkoła ma nas przygotować po prostu do życia. Czy to robi? Nie zupełnie. 80% wiedzy tak naprawdę jest zupełnie bezużyteczna i niepotrzebna. Dlaczego? Zobacz, wygląda to w ten sposób, że temat goni temat i tak naprawdę człowiek nie ma czasu zastanowić się nad jedną rzeczą, ani jej przeanalizować, bo zaraz narzucana jest druga. Więc tym sposobem pozbywa się nas logicznego myślenia, ponieważ nie mamy na to czasu. Ok. Więc widzisz, tym sposobem następuje po prostu indoktrynacja. Na co? Robi się po prostu z nas ludzi takich właśnie pracowników, robotów do pracy, tak, niewolników po prostu, no niewolników naszych, niewolników po prostu pracy i tyle. Więc nie uczy się nas przedsiębiorczości, jak otworzyć biznes, jak prosperować w biznesie, jak utrzymać pieniądze, jak zarządzać finansami. Po prostu tego nie ma. Okej, więc widzisz, właśnie z tego względu potrzebny Ci jest po prostu specjalista. Dam Ci taki fajny przykład. Jeżeli na przykład, nie wiem, boli Cię ząb, to czy pójdziesz do lekarza pierwszego kontaktu? Nie. Dlaczego? Ponieważ wiesz, że musisz iść do stomatologa, ponieważ jest on od tego specjalistą. Więc w biznesie jest dokładnie tak samo. Musisz poznać prawa tego świata, o których już wspomniałam. Musisz zdobyć konkretny stan umysłu, bo od tego wszystko się zaczyna. Następnie poznać całą ekonomię, jak zarówno strategie marketingowe i psychologię marketingową, żeby móc się po prostu poruszać na rynku. Ok. Tak więc jeżeli już sam widzisz, że rzeczywiście no, jest to po prostu manipulacja drugim człowiekiem, tak, na jakąś tam swoją korzyść i po prostu jakieś oszukiwanie ludzi, wmawianie im jakichś idei, tak powinniśmy myśleć, tak powinniśmy robić, tak powinniśmy pracować, tak powinniśmy żyć. Widzisz, nasze przekonania i to, w co my po prostu wierzymy i postrzeganie naszej rzeczywistości właśnie z tego się bierze. Z tego wszystkiego, co się po prostu nauczyłeś. Człowiek tak naprawdę rodzi się z białą kartą i wszystkiego uczy się po prostu od niemowlaka. Uczysz się chodzić, pisać, mówić, jeździć na rowerze, tak? Więc to są wszystkie Twoje umiejętności, tak naprawdę. Więc no, jeżeli nauka, droga po prostu jest gdzieś, rzeczywiście idzie w złym kierunku, no to tak postrzegasz rzeczywistość, że tak jest, musisz pracować na etacie, musisz ciężko pracować na pieniądze. Nie masz czegoś takiego, nie wiem, w swojej głowie, dlaczego pieniądze nie pracują na mnie. Prawda? Bo tak nas po prostu nauczyli. Więc tak wygląda po prostu system edukacji, gdzie rzeczywiście jesteśmy zindoktrynowani, aby po prostu pracować dla kogoś, a rzeczywiście nie na siebie. Tak więc, jeżeli chcesz odmienić swoje życie, zdobyć konkretną i wyselekcjonowaną wiedzę specjalistyczną, po prostu się ze mną skontaktuj i do zobaczenia w moich następnych nagraniach.